Ale fajnie. Większość ludzi zareagowałaby inaczej, ale działałem instynktownie. Po prostu złapałem hak i płynnym ruchem wypchnąłem węża z powrotem. Możesz wracać, jeśli się go nie boisz. Wychodzi. Ukąszenie węża, z którym się pracuje, jest po prostu krępujące. Jest gotów? Masz go? Tak. Po zabezpieczeniu rury wezwaliśmy doktora Rendiego. To był dopiero początek. Mogliśmy zacząć właściwe badanie. Dobrze wygląda. Walczy z moją ręką. Masuje mnie ogonem. Kobry królewskie mogą osiągać nawet 5 metrów długości. Gdy się uniosą, mogą spojrzeć w oczy dorosłemu mężczyźnie. To wystarczy, by wystraszyć każdego. Powiedz, gdy go puścisz. Walczy z moim przedramieniem. Jest bardzo silny. Silny i zdrowy. Pobierzemy mu krew, żeby sprawdzić, czy jest tak zdrowy, jak wygląda. To da nam wartości referencyjne na przyszłość. Ale silny. Myślałam, że wróżę będzie on i spokojny, ale walczył tak, że bolała mnie ręka. Randy, pospiesz się. Pobieram tylko tyle krwi, ile trzeba. Gdy trzyma się kobre, minuty dłużą się jak godziny. Rendy pobierał krew w nieskończoność.